Szukamy różnych postaci na terenie naszej gminy. I nieważne, czy one działają w obrębie całej naszej małej ojczyzny, czy tylko w swoich małych miejscowościach. Najważniejsze, aby niosły ze sobą solidny ładunek kultury i były animatorami swoich miejscowości.
Czy spodziewała się Pani dzisiejszego wyróżnienia?
No, spodziewałam się, bo był filmik nagrywany i musiałam się przygotować troszeczkę do tego kronikę i w ogóle, żeby odpowiadać na pytania dotyczące mojej działalności. Także jestem dzisiaj bardzo zaszczycona i zadowolona.
Wiemy, że to nie jest pierwszy tytuł dla Pani. Otrzymała Pani także Laury Kultury. Co takiego czuje osoba, która zostaje tak wyróżniona?
No, jestem zaszczycona, właśnie cieszę się, że doceniono moją pracę. Jest to prawie 40 lat działalności społecznej w Gminnym Ośrodku Kultury i na wsi, i w powiecie, nawet jestem w Regionalnym Związku Kółek Rolniczych w Kaliszu. To też jest na niwie kółek rolniczych. Także tej działalności mi nigdy nie zabrakło.
Czuje się Pani bardzo potrzebna zapewne społeczeństwu lokalnemu.
No chyba tak, bo wszystkie inicjatywy właśnie wychodzą ode mnie. Naradzamy się z sołtysem, co następne przygotować i to tak w kółeczko idzie.
Czyli kobieta zapracowana?
Kobieta zapracowana. Jeszcze teraz to mnie wciągnęło rękodzieło. Robię kartki różnego rodzaju okolicznościowe na pergaminie. I żeby się wyciszyć, to właśnie się <laughs> zajmuję tym.
Aż trudno uwierzyć, że ten wolny czas jednak pozostaje dla Pani.
Pozostaje wolny czas, ale najbardziej to lubię, moim zamiłowaniem to jest taniec. Ja też w ogóle nie wyobrażam sobie życia bez tańca. Gdzie tylko zagrają na dwóch pokrywkach, to jestem. <laughs>
Jeżeli chodzi o Stowarzyszenie Qltura21, to tak jak głosi hasło na banerze, jest to inny wymiar kultury. Chcielibyśmy, żeby promować przede wszystkim ludzi, którzy zasłużeni są dla rozwoju kulturalno-oświatowego gminy Ostrów, ale chcielibyśmy także wybiegać w przyszłość. I w najbliższych planach to przede wszystkim budowanie partnerstwa okolic Daniszyna, Łąkocin, Chruszczyn, Mazur i Cegieł. Myślę, że będzie to przedsięwzięcie, które obejmie znacznie większą część mieszkańców i liczymy na to, że będą zaangażowani. No myślimy jeszcze o udziale przede wszystkim w różnych projektach, które mamy nadzieję zaczną <clears throat> funkcjonować od momentu tak zwanego nowego otwarcia, ponieważ są to pieniądze, które będą szczególnie przeznaczone na rozwój edukacji, kultury, a także na otwarcie na seniorów, którzy ze swoim potencjałem gdzieś może siedzą głęboko ukryci w domach, a trzeba po prostu ten potencjał wykorzystać.
Możemy powiedzieć, że członkowie Stowarzyszenia Qltura21 to ludzie dla ludzi?
Jak najbardziej. Po to się zebraliśmy w kupę, po to założyliśmy stowarzyszenie, właśnie żeby działać. I jest to przede wszystkim działanie, które kiedyś może nazywało się społecznym, a my teraz mówimy, że jest to działanie, które no, ubogaca przede wszystkim nas samych, bo wypływa z potrzeby serca i dlatego chcemy, ażeby przede wszystkim integrować społeczność i w każdym pokoleniu mieć ludzi, czy znajdować potencjał, który w nich drzemie.
Panem dyrektorem Plyczakiem współpracuję i pracuje się nam bardzo dobrze. Każda impreza, każde zadanie, które wspólnie realizujemy, praktycznie w 100% nam wychodzi. Wszystkie organizacje, które w partnerstwie biorą udział, które są w tym partnerstwie, no, dają z siebie wszystko i efekty, myślę, tego są widoczne i to, co mówię, to tylko jest potwierdzenie tego, że to partnerstwo to jest naprawdę bardzo dobra rzecz, którą, jak już pan Darek tutaj powiedział, inni próbują naśladować i naprawdę bardzo dobrze nam się współpracuje.
Czy możemy wspomnieć chociaż o jednym działaniu w takim wspólnym?
No oczywiście, choćby no, Dni Gorzyc, tak? Jest to impreza, do której przygotowujemy się praktycznie cały rok. Kiedy skończyła się pierwsze Dni Gorzyc, po podsumowaniu zaraz zaczęliśmy już zastanawiać się i myśleć nad przyszłorocznym, następnymi Dniami Gorzyc i tak samo było w tym roku. Już teraz po podsumowaniu będziemy pracować, już będziemy się zastanawiać, rodzić pomysły, co dalej i jak to będzie miało wyglądać w przyszłym 2015 roku.